Cześć! Witam Was na kanale Niezła Historia, czyli tym miejscu w internecie, które zachęca do czytania literatury historycznej, gdyż wcale nie jest ona gorsza od klasycznej beletrystyki, a ma nad nią tę przewagę, że przedstawione w niej wydarzenia zdarzyły się naprawdę. Czas po drugiej wojnie światowej okazał się dla Niemiec okresem rozliczeń. W Pałacu Sprawiedliwości w Nürnberg, czyli w mieście będącym miejscem kolejnych zjazdów partii nazistowskiej, odbywały się procesy oskarżonych o popełnienie zbrodni wojennych, zbrodni przeciwko pokojowi oraz zbrodni przeciwko ludzkości. Przed Międzynarodowym Trybunałem, poza najważniejszymi narodowo-socjalistycznymi dygnitarzami, stawali także urzędnicy, wojskowi i lekarze. Okazuje się jednak, że pewnej grupie udało się uniknąć procesów, a byli nią biznesmeni zarabiający w trakcie wojny ogromne pieniądze. I to właśnie im poświęcona jest książka autorstwa Davida de Jonga pod tytułem Nazistowscy miliarderzy. Nie od dziś w Polsce funkcjonuje następujący żart. Pamiętaj, nigdy nie pyta się kobiet o wiek, mężczyzn o zarobki oraz niemieckich koncernów o to, co robiły w trakcie drugiej wojny światowej. Okazuje się, że dowcip ten ma silne podstawy historyczne. Nie jeden z nas korzystał chociażby z proszku do pieczenia doktora Oetkera, wykupywał ubezpieczenie w firmie Allianz lub podziwiał samochody marek B M W i Porsche. Za to mało kto wie, że dziedzic koncernu spożywczego był zagorzałym nazistą, a w jego firmie przez jakiś czas jedną z czołowych funkcji pełnił Rudolf von Ribbentrop. Zbieżność nazwisk nieprzypadkowa. Zarówno jego, jak i zarządców pozostałych wspomnianych marek łączy to, że powiększali swoje fortuny dzięki rządowym kontraktom w trakcie drugiej wojny światowej, zatrudniając przy tym ogromną liczbę robotników przymusowych. Akcja tej książki rozpoczyna się pod koniec roku tysiąc dziewięćset osiemnastego. Kończy się pierwsza wojna światowa, a porażka państw centralnych doprowadza do upadku Cesarstwa Niemieckiego, które przekształca się w Republikę Weimarską. W tym czasie do Berlina sprowadza się Günther Quandt, syn niemieckich fabrykantów tekstylnych. Wkrótce przeżywa on tragedię, gdyż w wyniku zarażenia się wirusem grypy hiszpanki umiera jego żona Toni. Serce Günthera Quandta długo nie pozostaje jednak puste. Jego kolejną towarzyszką i przybraną matką jego synów zostaje Magda Friedländer. Mówiąc kolejnej ukochanej sakramentalne tak, Günther Quandt nie zdaje sobie sprawy z tego, w jaki sposób to małżeństwo wpłynie na jego dalsze życie. Mimo sformalizowania kolejnego związku, największą pasją Günthera Quandta pozostaje praca. Oddaje się jej nawet w trakcie podróży w towarzystwie rodziny. Niedługo nadarza się dla niego okazja do zarobienia ogromnych pieniędzy. Niemcy pogrążają się w kryzysie gospodarczym. Z kraju nękanego hiperinflacją odpływa coraz więcej kapitału. Tam, skąd inni uciekają, Günther Quandt widzi okazję do zarobku. Swoje środki inwestuje w firmę A F A, zajmującą się produkcją akumulatorów. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim zostaje prezesem jej rady nadzorczej, posiadając siedemdziesiąt pięć procent jej akcji. Z czasem rozpada się jego małżeństwo z Magdą, a osoba jej kolejnego męża zdeterminuje dalsze losy przemysłowca. Innym finansistą robiącym karierę w tym czasie jest Friedrich Flick. On z kolei działa w branży stalowej. Jeszcze pod koniec pierwszej wojny światowej staje się udziałowcem produkującego broń przedsiębiorstwa Charlottenhütte, a po zakończeniu konfliktu potajemnie skupuje akcje tej firmy, przekształcając ją w prywatny holding. Zaczyna także działania należącym ówcześnie w granicach Niemiec Górnym Śląsku. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim Niemcy do urn wyborczych idą aż pięć razy, w tym podczas dwóch tur wyborów prezydenckich. W tym czasie Flick spotyka się z coraz bardziej wtedy popularnym Adolfem. W kampanii wyborczej decyduje się poprzeć kontrkandydata Adolfa, Paula von Hindenburga, czyli późniejszego zwycięzcę. Jednak po trzydziestego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku to firma Flicka stanie się jedną z tych realizujących największe rządowe zamówienia na uzbrojenie. W trakcie wielkiego kryzysu zapoczątkowanego słynnym krachem na giełdzie przy Wall Street swoją firmę w Stuttgarcie zakłada nieznany szerzej inżynier motoryzacji. Nazywa się on Ferdinand Porsche. Wcześniej nie mógł on znaleźć zatrudnienia ze względu na swój trudny charakter i podejście do pracy. Nazywa się go bezrobotnym perfekcjonistą. Choć grozi mu katastrofa finansowa, odrzuca ofertę kierowania produkcją samochodów w Moskwie i pracy dla samego Stalina. W międzyczasie dochodzi do zmiany władzy w Niemczech, a kraj ten z Republiki Weimarskiej przeistacza się w Trzecie Imperium. Już wkrótce Porsche spotyka się z nowym kanclerzem, od którego otrzymuje zadanie zaprojektowania samochodu, na który stać będzie każdego Niemca. Wtedy jeszcze nie zdaje sobie sprawy z tego, że niedługo zacznie być określany jako Ulubiony inżynier Adolfa. Bardzo ciekawym elementem tej pozycji jest rozprawianie się przez autora z zeznaniami składanymi przez niemieckich biznesmenów przed alianckimi śledczymi. Jak się pewnie domyślacie, niewiele miały one wspólnego z prawdą. David de Jong na kartach tej pracy wyjaśnia cały mechanizm wybielania swojej przeszłości. Wszystko opierało się o tak zwane Persilscheine, czyli uzyskane za pomocą pieniędzy świadectwa potwierdzające wersję finansistów. W dokładnie taki sam sposób zabezpieczał się także Wiktor Capesius, czyli główny bohater książki autorstwa Patricji Posner zatytułowanej Farmaceuta z Auschwitz. Autor nie tylko przedstawia zeznania na korzyść biznesmenów, ale także konfrontuje je z rzeczywistością. Zdecydowanie najlepiej widoczne jest to w przypadku Günthera Quandta, gdyż w odniesieniu do niego dysponujemy niezależnym źródłem informacji mogącym zweryfikować jego słowa, a są nim dzienniki pozostawione przez Józefa Goebbelsa. Innym ciekawym wątkiem tej pozycji jest przedstawienie przez autora tego, w jaki sposób przedstawiciele poszczególnych dynastii biznesowych powiększali swoje majątki. Jak się okazuje, stosowane przez nich praktyki niewiele różniły się od tego, jak to się robi teraz. Jako przykład może służyć uzyskiwanie pakietu kontrolnego nad daną firmą poprzez skupowanie po cichu jej akcji przez podstawione osoby, czyli tak zwane słupy. Jednak ówczesne niemieckie prawo umożliwiało także przejmowanie kontroli nad przedsiębiorstwami przez tak zwane aryzacje, polegające na usuwaniu z firm ich właścicieli o żydowskim pochodzeniu, wypłacaniu im jakichś ochłapów i zastępowaniu ich nieżydami. Niewątpliwie jest to ciekawe, aczkolwiek ze względu na mój brak wiedzy w zakresie funkcjonowania mechanizmów giełdowych, momentami czytanie o tym sprawiało mi pewien problem i trochę mnie nudziło. Spośród wątków poruszonych przez Davida de Jonga w tej książce, zdecydowanie najciekawsze były dla mnie losy dynastii Quandtów. I nie ma w tym nic dziwnego, gdyż matką najmłodszego syna Nestora rodu, Haralda, była Magda Friedländer, którą my dziś znamy pod nazwiskiem jej drugiego męża, Józefa Goebbelsa. W ich przypadku z ogromnym zainteresowaniem śledziłem walkę obojga byłych małżonków o opiekę nad wspomnianym wcześniej Haraldem. Smaczku tej rywalizacji dodaje także to, że toczyła się ona pomiędzy jednym z najbogatszych ówcześnie obywateli Niemiec, a żoną jednego z najbliższych i najbardziej fanatycznych współpracowników Adolfa. Przedstawiając tę batalię oraz przepychanki pomiędzy Güntherem Quandtem a Goebbelsami, David de Jong udowadnia, że w tej kwestii radzi sobie nie gorzej niż standardowy autor powieści obyczajowych. Tę obyczajowość nazistowskich miliarderów widać w jeszcze jednej kwestii. David de Jong na kartach swojej książki opisuje nie tylko, jak powstawały niewyobrażalne wręcz fortuny, ale też jak rozpadały się rodziny będące ich właścicielami. Śmierć twórcy finansowej potęgi najczęściej prowadziła do błędów w zarządzaniu olbrzymimi aktywami oraz kłótni o udziały i pieniądze. Mogę nawet posunąć się do stwierdzenia, że większość z tych finansowych imperiów po tym, gdy zabrakło już ich charyzmatycznych twórców, rozpadła się niczym państwa Aleksandra Macedońskiego, Czyngis-chana czy Saladyna. Im dłużej trwa zapoznawanie się z pozycją autorstwa Davida de Jonga, tym bardziej staje się ona ponura. Podobnie jak w słynnym filmie Psy, nie ma tutaj ani jednej pozytywnej postaci. W pewnym sensie, ale tylko w pewnym sensie, wyjątek od tej reguły stanowi Harald Quandt, który, choć walczy na froncie po stronie Niemiec, to w przeciwieństwie do swoich rodziców nigdy nie zapisał się do N S D A P. Każdy z przedstawionych tu przez autora bohaterów ma co prawda na uwadze dobro swojej rodziny, ale bardziej skoncentrowany jest na powiększaniu swojego majątku i czyniąc to nie ogląda się na nic, a zwłaszcza na dobro swoich pracowników, wśród których z czasem zaczynają dominować robotnicy przymusowi sprowadzeni z krajów okupowanych, a ci, jak się okazuje, wcale nie są traktowani lepiej niż więźniowie w Auschwitz, Dachau czy Sobiborze. Swoją drogą niektórzy biznesmeni w pobliżu swoich fabryk stawiali swoje własne pododdziały obozów koncentracyjnych. Lektura nazistowskich miliarderów skłoniła mnie do pewnego rodzaju refleksji. Każde przedsiębiorstwo ma prawo do rozwoju w aktualnym stanie prawnym. Skoro ówcześnie władzę w Niemczech sprawował rząd narodowych socjalistów, właściciele tych firm musieli z nimi współpracować jako z legalną niemiecką władzą. Analogicznie jest w dzisiejszej Rosji rządzonej przez Wołodię. W związku z tym wszyscy ci biznesmeni zatrudniali u siebie robotników przymusowych. A dlaczego? Bo mogli, ponieważ pozwalało na to ówcześnie obowiązujące w Niemczech prawo, choć jak wiemy też, nie wszystko co legalne jest dobre.
Niewolnictwo też kiedyś było legalne. Można zatem zadać pytanie, kto miał dla nich pracować, skoro wszyscy mężczyźni w wieku produkcyjnym zostali zmobilizowani do służby w wojsku. To prawda, ale zawsze można było tymże robotnikom przymusowym zapewnić godne warunki pracy. A teraz kładzie się to cieniem na potomkach tychże biznesmenów. Zapoznając się z opowieścią o nazistowskich miliarderach, możemy także zaobserwować dziejącą się w tle historię Trzeciego Imperium. Dla mnie było to o tyle ciekawe, że stanowi to dla mnie dowód na to, że w toczonym od lat sporze o genezę Holokaustu racja stoi jednak po stronie funkcjonalistów. Widać to przez pryzmat przejmowania przez tytułowych nazistowskich miliarderów przedsiębiorstw należących do obywateli pochodzenia żydowskiego. Tych nie zabijano, lecz w brutalny sposób pozbawiano ich własności, zmuszając ich do sprzedaży udziałów w swoich firmach oraz wyjazdu poza granice Niemiec. Szczególnie jest to zauważalne w przypadku Alberta Rosenbergera, człowieka, którego udziały we współzakładanej przez niego firmie zaryzował jego wspólnik, sam Ferdinand Porsche. Poza tym książka ta dotyka jeszcze jednego ważnego aspektu, a mianowicie zmierzenia się młodych niemieckich biznesmenów z czarną kartą przeszłości ich przodków. Domyślam się, że nie jest łatwo pogodzić się z myślą, że ten miły starszy pan, który dawał nam prezenty na urodziny, całował przed zaśnięciem i opowiadał bajki na dobranoc, w rzeczywistości ma na sumieniu życie setek tysięcy niewinnych ludzi. I w sumie nie ma się temu co dziwić, bo odnieśmy to do naszych czasów. Pomyślmy, ilu ludzi w Polsce musi zmagać się z tym, że ich przodek był na przykład wysoko postawionym funkcjonariuszem Służby Bezpieczeństwa, czy też członkiem Wojskowej Rady Ocalenia Narodowego. Tutaj się kłania cała seria resortowych dzieci. Dlatego też z czysto ludzkiego punktu widzenia w ogóle nie dziwi mnie to, że spadkobiercy tych firm i fortun postawieni w takiej sytuacji najczęściej stają w obronie swoich ojców i dziadków. Swoją drogą, dokładnie w taki sam sposób, z pewnymi wyjątkami, zachowywali się także bohaterowie książki autorstwa Jarosława Molendy zatytułowanej Dzieci nazistów. Nazistowscy miliarderzy napisani przez Davida de Jonga to bez wątpienia niezwykle ciekawa, wciągająca, ale też bardzo cierpka opowieść o Niemczech, w których nadal można odczuć wpływ dwunastu lat narodowego socjalizmu. Autor tą książką konfrontuje z rzeczywistością obecne państwo niemieckie, które stawia siebie jako wzór w kontekście rozliczenia się ze swoją przeszłością. W zapoznawaniu się z tą pozycją nie bez znaczenia jest także typowo dziennikarski styl Davida de Jonga. Sprawia on, że pozycja ta potrafi trzymać w napięciu, a czytelnik z niecierpliwością oczekuje tego, co przyniesie następna strona. Mimo pewnych trudności, nazistowscy miliarderzy są zdecydowanie warci polecenia, a spędzony z nimi czas z pewnością nie będzie stracony. Drodzy widzowie, jeżeli dotrwaliście do tego momentu tego nagrania, to mam dla Was niespodziankę, a mianowicie ogłaszam konkurs. Tylko w tym momencie niestety musicie mi wybaczyć, że nie pokażę Wam nagrody, ponieważ znajduje się ona w moim mieszkaniu, gdzie aktualnie trwa remont, ale jeżeli się uda, to albo wkleję ją w postprodukcji, wkleję zdjęcie, albo wstawię je na kartę społeczność. W tym konkursie do wygrania są dwa egzemplarze wspominanej już dziś przeze mnie książki autorstwa Jarosława Molendy zatytułowanej Dzieci nazistów. By wziąć udział w tym konkursie, trzeba spełnić trzy warunki. Po pierwsze, trzeba być subskrybentem kanału. Po drugie, trzeba napisać coś w komentarzu, najlepiej coś miłego, ale jak napiszecie, że jestem głupi i brzydki, to też przejdzie. Oraz po trzecie, odpowiedzieć na pytanie konkursowe, o którym za chwilę. O czym są dzieci nazistów? Otóż autor Jarosław Molenda na kartach tej pozycji prezentuje życiorysy pociech najważniejszych nazistowskich dygnitarzy i największych narodowo-socjalistycznych zbrodniarzy. A są nimi Adolf Martin, syn Martina Bormanna, Niklas, syn Hansa Franka, Edda, córka Hermana Göringa, Monika, córka Amona Götha, Jennifer, wnuczka Amona Götha, Gudrun, córka Heinricha Himmlera, Rolf, syn Józefa Mengele, Albert, syn Alberta Speera. Pytanie konkursowe brzmi: życiorys której z tych postaci, której z nazistowskich pociech opisywanych przez Jarosława Molendę w Dzieciach nazistów najbardziej chciałbym poznać i dlaczego? Autorzy dwóch najciekawszych uzasadnień zostaną nagrodzeni książką, której okładka wyświetla się Wam teraz na ekranie. Na odpowiedzi czekam przez trzy tygodnie od publikacji tego materiału pod adresem e-mail, który widzicie poniżej. Także to tyle ode mnie na dziś. Mam nadzieję, że mój materiał się Wam podobał. Jeżeli tak, to zachęcam do zostawienia pod tym filmem pozytywnej oceny oraz napisania komentarza. Zachęcam także do kliknięcia przycisku subskrypcji. Zajrzyjcie także na mój fanpage na Facebooku oraz odwiedźcie moją biblioteczkę na Lubimy Czytać, są one podlinkowane w opisie. Także tyle ode mnie. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!